Urodziłem się na wsi, ojciec był lekarzem i jak wiadomo w takim domu dużo się mówi na temat chorób. Ojciec zauważył, że, że tam, gdzie, gdzie zaczęto stosować nawozy i środki ochrony roślin, to tam pojawiły się te choroby, których wcześniej w tych domach nie było. No i to był taki dla mnie jakby pierwszy komunikat, że ta chemia to nie jest na pewno coś dobrego dla zdrowia.
pięćdziesiąt, może tak około siedemdziesięciu lat temu nie było gospodarstw tych tak zwanych konwencjonalnych, były tylko gospodarstwa ekologiczne, bo się nie stosowało pestycydów, bo te pestycydy są bardzo popularne właśnie od pięćdziesięciu lat. I to jest właśnie powrót do tej, nazwijmy to, tradycji.
Po skończeniu liceum studiowałem technologię żywności. Przez pięć lat studiów praktycznie nic się nie mówiło. Jak ważna jest jakość. Wszyscy mówili o ilości, że musi być dużo, a nikt się nie zastanawiał nad tą jakością. Byłem w Norwegii i też trafiłem w sklepie na taki produkt właśnie jakoś tam specjalnie oznakowany, że to jest produkt ekologiczny. To mnie bardzo zainteresowało i pomyślałem sobie, o, to jest właśnie to, czego szukałem.
Byłam młodą doktorantką badającą pomidory i dostałam próbki pomidorów ekologicznych do przebadania. Oczywiście bardzo sceptycznie podeszłam do tych badań, ale życie zweryfikowało moje sceptyczne nastawienie, bowiem okazało się, że faktycznie te pomidory ekologiczne były bardziej wartościowe.
Nasze funkcjonowanie czy, czy prowadzenie gospodarstwa było taką kontynuacją tego, co robił dziadek, bo on był osobą przekorną i nie chciał stosować środków chemicznych, nie chciał stosować nawozów sztucznych.
Możemy śmiało powiedzieć, że żywność ekologiczna jest bezpieczniejsza, bowiem nie zawiera pozostałości pestycydów, ale także jest bardziej prozdrowotna. Zawiera liczne związki bioaktywne, które aktywują nasz organizm, które bronią naszego organizmu.
To, co najbardziej wyróżnia nasze gospodarstwo, to jest to, że u nas w pracy na polach zaangażowana jest bardzo duża liczba osób, ale tak naprawdę kluczem do sukcesu przy produkcji ekologicznej czy przy prowadzeniu gospodarstwa w sposób ekologiczny to jest przede wszystkim upór, konsekwencja i cierpliwość. Teraz z każdym rokiem jest coraz łatwiej, jakby zapotrzebowanie na ten produkt jest coraz większe, świadomość jest coraz wyższa, jest moda na to, żeby być zdrowym, no nigdy nie będzie mody na to, żeby nie być zdrowym, więc nie wyobrażam sobie robić nic innego, jak uprawiać to w sposób ekologiczny i, i, i taki jest trend światowy, taki już jest trend też w Polsce. Kwestia lat, kiedy będzie rolnictwo ekologiczne dominowało.
Zostało mi zaproponowane, że mogę pojechać do Normandii, do gospodarstwa ekologicznego. Zobaczyłem, jaki, jaki fajny kontakt mają ci rolnicy ekologiczni też z konsumentami, bo, bo tam sprzedawaliśmy głównie na targu, przyjeżdżali też klienci bezpośrednio do gospodarstwa, a że było widać, że to jest taka bardzo, można powiedzieć, przyjazna, rodzinna atmosfera, że ci ludzie stanowią takie społeczeństwo oparte na tej samej idei.
Tutaj jest nasz rodzinny dom, który wybudował dziadek, rozbudował ojciec, mieszkamy tam całą rodziną, a tu jest moja firma. Jesteśmy w naszym zakładzie przetwórczym, gdzie przerabiamy między innymi ogórki kiszone, konserwowe. Jesteśmy w stanie sprzedać wszystko, co wyprodukujemy, dzięki temu, że produkty są bardzo wysokiej jakości. Sprzedajemy je w sieciach wielkopowierzchniowych, sprzedajemy w sklepach wyspecjalizowanych, ale też skracamy łańcuchy dostaw i prowadzimy sprzedaż bezpośrednią. Dzięki temu, że posiadamy sklep internetowy, no choćby nawet dzisiaj jesteśmy na, na takim ekopikniku w miejscowości Bałtów. Jest to okazja, żeby spotkać się bezpośrednio z konsumentem, żeby budować formę bezpośredniego kontaktu, żeby skracać łańcuchy dostaw i żeby uświadamiać konsumentów, na czym polega jakość produktów ekologicznych.
piętnaście procent rolników deklaruje, że ponad połowa sprzedaży to właśnie e, krótkie łańcuchy dostaw, czyli bezpośrednio do konsumenta, albo przez stronę internetową, albo przez lokalne jarmarki, albo poprzez maksymalnie jednego pośrednika. Jest coraz więcej sklepów nawet, które mają kilkunastu, kilkudziesięciu dostawców, dzięki czemu mają na co dzień świeże warzywa i owoce. Coraz więcej kooperatyw żywnościowych, zarówno w Polsce, jak i w Europie, bo tych przykładów jest coraz więcej. Markety miejskie w Brukseli i Berlinie, czy we Francji, coraz bardziej popularne stołówki, które zaopatrują się u rolników po sąsiedzku. W Polsce można się więcej na ten temat dowiedzieć na stronie P R O F, ale też na stronie Polskiej Izby Żywności Ekologicznej.
Żywność ekologiczna to nie jest certyfikacja samego finalnego produktu, tylko to jest cały proces. Od uprawy, czyli pozyskania surowca, poprzez jego przetwórstwo, poprzez to, jak finalnie on trafia na półkę. Z tym procesem wiąże się certyfikacja, czyli kontrola produkcji tej żywności. I jest to bardzo rygorystyczne. A tego konsumenci bardzo często nie wiedzą i dostrzegają tylko aspekt związany z wyższą ceną i uważając, że znaczek żywności ekologicznej to jest kolejny trik marketingowy, za który oni więcej płacą, bo nie, nie rozumieją tego terminu.
No na początku trzeba przede wszystkim przestawić gospodarstwo w sposób formalny, czyli, czyli poddać się kontroli, zgłosić się do jednostki certyfikującej, których jest w Polsce około dziesięciu, wejść w system jakości, tak, i po dwóch latach przestawiania, w trzecim roku upraw w sposób ekologiczny dopiero dostajemy certyfikat. Trzeba po prostu się przestawić, przestawić myślenie, trzeba chcieć robić coś dobrego dla siebie, dla innych, dla środowiska i to daje, daje harmonię.
Te wszystkie moje wyjazdy do tych gospodarstw ekologicznych w Polsce, te staże, które odbyłem, bardzo mnie utwierdziły do tego, że to jest bardzo słuszna droga, że to jest coś, czego szukałem w życiu. Jeśli będę chciał produkować żywność, to będzie tylko ta żywność, która jest wyprodukowana metodami ekologicznymi, czyli, czyli gwarantuje najwyższą jakość. I powstała wtedy nasza przetwórnia.
Gospodarstwa ekologiczne stanowią integralną część środowiska. Nie są wyrwanym fragmentem i taką eksploatacją masową, tylko ludzie, którzy tam pracują, są Rolnikami z przekonania, z idei, że mogą produkować dobrą żywność, jednocześnie z zachowaniem i poszanowaniem praw środowiskowych. To jest bardzo ważne.
Ten produkt jest autentyczny, ten produkt jest prawdziwy, stoją za tym prawdziwi ludzie, tak? A nie jakieś wielkie koncerny, tylko to są ludzie, którzy mieszkają tu, dla których ważne jest środowisko, ważne jest zdrowie. Oni w swoich domach, w swoich społecznościach też w taki bardzo etyczny sposób starają się tą ideę szerzyć i te produkty w ten sposób produkują. Konsument musi zrozumieć, co się kryje za tym terminem żywność ekologiczna.
Gospodarstwa te na pewno nie degradują środowiska, nie skażają gleby, nie skażają wód, nie są jakimś czynnikiem środowiskowym zagrażającym dla, dla zdrowia, dla bytowania człowieka.
Robię, robię coś, co lubię. Mogę, mogę dać produkt, który ludzie pożądają. Mogą jeść produkty, które, które dają im zdrowie. Ale w sumie marzy mi się, żeby, żeby ta świadomość była większa, żeby ludzie wiedzieli, na czym polega to rolnictwo ekologiczne. Żebyśmy robili to, co nam daje satysfakcję i żeby, i żeby świat się zmieniał na lepszy.